Jakby nie bardzo zwracam na takie rzeczy uwagę, dlatego że ja jestem bardzo skupiony na teraźniejszości i bliskiej przyszłości. W związku z tym jakby nie bardzo cieszą mnie splendory, które na mnie spadają i również nie bardzo martwią mnie porażki, ponieważ to są historie, które są już za mną, a ja wyznaję zasadę, że nie należy się oglądać za siebie.
Ale dostałeś takie sygnały, nie wiem, już SMS-ami, mailami, czy może wprost na ulicy?
Dostaję wyrazy sympatii na ulicy, to miłe.
Dużo?
Nigdy niewystarczająco. <laughs> No nie wiem, co mam ci powiedzieć, no.
Dobra, ale to ze względu na głównie twoją rolę stylisty, tak? W sensie to chodzi zawsze o osobowość, czy nawet na przykład o to, jak jesteś ubrany?
Nie no, zwykle ludzie mówią mi, że właśnie uwielbiają to, że jestem bezkompromisowy, lubią to, że nie ma we mnie hipokryzji. Są tacy, którzy uwielbiają cykl dzień dobrowy, który prowadzę. Są tacy, którzy są jakby miłośnikami mojej twórczości w dziedzinie projektowania. No jakby z bardzo różnych stron są to. A są tacy, którzy na przykład uwielbiają mnie jako jurora w Hot or Not w Vivie. Ja sobie w ogóle nie zdawałem z tego sprawy, że ja zyskałem jakąś w ogóle kompletnie nowe audytorium ludzi, którzy znają mnie właśnie jako jurora Hot or Not i generalnie kompletnie nie wiedzą, czym ja się zajmuję, co ja robię, skąd ja jestem, dlaczego ja jestem tym jurorem, a nie ktoś inny. Natomiast znają mnie <laughs> jako tego jurora.